Przed nami ostatni tydzień piątego sezonu w Warzone, także dzisiaj przede wszystkim powiem wam, co koniecznie musicie do tego czasu zrobić, czego możemy się przez najbliższe kilka dni spodziewać oraz dlaczego warto zmienić hasło na swoim koncie Activision.
Wait, open.
Ja jestem oczywiście Goldzor i witam was bardzo serdecznie w odcinku z serii Warzone News na moim kanale. Na wstępie będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę pod tym filmem.
Left clear. I think he went up.
Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Skoro więc wstęp mamy za sobą, to mogę przechodzić do konkretów, a będzie ich dzisiaj trochę, także uważnie słuchajcie.
I see left.
Zaczynamy od tej fatalnej wiadomości, którą wam stizowałem na samym początku. Otóż kilkanaście godzin temu w sieci ponoć wyciekło, wyciekły setki tysięcy danych logowania kont Activision.
Ah, open.
Jako pierwszy o tej sytuacji poinformował użytkownik Twittera O'Remy, którego tweet z niewiadomych przyczyn znikł kilka godzin później. Activision co prawda przed chwilą dosłownie zdementowało całą sytuację, zachęcając jednak do zmiany hasła, więc ewidentnie coś na rzeczy może być, a nawet jeżeli nie, to i tak warto zawsze trzymać rękę na pulsie, także jeżeli komuś zależy na swoim koncie, to polecam po prostu zmienić hasło. Teraz przechodzimy już do rzeczy, które czekają na nas w tych schyłkowych dniach piątego sezonu. Przede wszystkim pojawią się nowe, stare tryby. W multi powraca Shipment dwadzieścia cztery na siedem oraz Shootout dwadzieścia cztery na siedem, czyli w skrócie idealna playlista do ukończenia wszystkich wyzwań w grze, czy to do Damaskusa, czy na przykład rank oficerskich. Także jeżeli ktoś jeszcze na przykład nie ma maksymalnego poziomu w tym sezonie, jeżeli ktoś chce sobie w jak najszybszy sposób odblokować jakąś broń e, z misji, wykonać jakieś misje, a odblokować kamuflaże, no to najlepsza playlista się pojawi.
Yeah, on B, on B.
Shipment dwadzieścia cztery na siedem oraz Shootout dwadzieścia cztery na siedem. Nawet nie próbujcie robić tego nigdzie indziej. To jest miejsce do tego, żeby jak najszybciej zlevelapować wszystko, co się da, no i przy okazji podblokowywać wszystko, co się da. Także o tym pamiętajcie i wskakujcie do tej playlisty, jeżeli macie oczywiście pełną wersję gry. Jeżeli chodzi o Warzone, to zniknie z, z playlisty z tryb Stimulus czwórki, także fani tego trybu no niestety będą zawiedzeni, bo ten, ten tryb znika. Nie na zawsze, kiedyś się na pewno jeszcze pojawi, ale w obecnej chwili zastąpi go powracający tryb Mini Royale, czyli oczywiście tryb tak jakby pomniejszone Warzone. Mecz zaczyna się już w naprawdę małej strefie, większość mapy jest pokryta przez gaz, dosyć szybko spada zrzut z nieba, no i sama strefa jest oczywiście na tyle malutka, że, że jest po prostu dużo więcej akcji i szybciej wszystko się dzieje niż w normalnym meczu Battle Royale. To, co ważne jest do podkreślenia, to, że statystyki z tego trybu nie liczą się do statystyk globalnych naszego konta, także wygrywając mecze w trybie Mini Royale nie będziecie mieli w statystykach więcej wygranych. Wiem, że dla niektórych to ma znaczenie, także o tym informuję.
Teraz coś dla fanów nowości w sklepie, bo pojawią się nowe nowości w sklepie, nowe nowości, masło maślane, sami rozumiecie.
Right.
Przede wszystkim pojawi się pakiet ze świetnym schematem do operatora Ghosta. Widzicie to teraz na ekranie. Taki Ghost w swoim naturalnym środowisku, przypomina mi to bardzo po prostu klimaty Prypeci, chociażby z Call of Duty cztery, także no coś dla O G fanów zdecydowanie się pojawia. Sam pakiet nie będzie tani, bo to będzie prawie sto złotych do wydania w przeliczeniu na złotówki, oczywiście w codpointsach, ale no jeżeli ktoś będzie miał taki kaprys, to, to taka możliwość już w tym tygodniu się pojawi. A pojawi się również coś dla fanów anime. E, otóż pojawi się pakiet Notice Me cztery, czwarta już wersja tej serii, e, tym razem ze schematem do Ryteka A M R z efektem rozczłonkowującym właśnie na tej broni. E, ja jako fan snajperek powinienem się cieszyć, ale Rytek A M R to kompletnie snajperka, która e, mnie zawiodła, także no, nie za wiele to u mnie zmieni. E, prócz samego schematu do Ryteka pojawią się również oczywiście emblematy i wizytówki, e, to zresztą sami widzicie na ekranie, także coś dla fanów anime również będzie.
Yep.
Z innych rzeczy, które nie są oficjalnie, a ja osobiście bardzo liczę, no to oczywiście w końcu jakaś oficjalna zapowiedź sezonu szóstego.
Right. Wait there.
Nagrałem kilka dni temu osobny w całości film o sezonie szóstym, dlaczego prawdopodobnie się on pojawi, dlaczego będzie prawdopodobnie ostatnim sezonem e, z, na podłożu właśnie Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście.
One more right.
E, natomiast no, mm, tych dni do końca sezonu piątego już bardzo niewiele.
One more.
Zawsze przed końcem danego sezonu pojawiały się jakieś zapowiedzi zwiastujące sezon kolejny, a na razie cisza.
Okay.
E, także no ja osobiście bardzo czekam na coś oficjalnego z sezonem szóstym, nawet jeżeli miałoby to być po prostu oficjalne pisemne potwierdzenie gdzieś na Twitterze czy na blogu e, Call of Duty, Activision, Infinity Ward, jakiegokolwiek e, z, skąd po prostu firm odpowiedzialnych za, za progres tej gry.
Yep, okay, close right. One more behind us, uh, in front of the house. Yep, forty meters, uh, three three zero nine.
Także no, ja na coś czekam, mam nadzieję, że się pojawi.
Heading north.
Jeżeli nie pojawi się kompletnie nic w najbliższym tygodniu, w najbliższych kilku dniach, to to może niestety zwiastować, że sezon szósty został anulowany, ale bardzo mocno w to powątpiewam, także na razie nie patrzmy aż tak pesymistycznie na tę całą sytuację.
Yep, yep, okay. Pushing up.
A skoro jesteśmy przy sezonach, to teraz trochę o tym, co trzeba zrobić, żeby z sezonu piątego wycisnąć ostatnie soki, a będzie na to podwójnie dobra okazja przez weekend, bo pojawi się tak zwany Double Exp, także jeżeli jeszcze nie macie odblokowanego tego, co chcecie mieć odblokowane w karnecie, jeżeli nie macie maksymalnego poziomu e, w grze, jeżeli nie macie broni na poziomie, który by was satysfakcjonował, to w połączeniu z playlistą Shipment dwadzieścia cztery na siedem, no to jest idealna okazja na to, żeby nadrobić wszystko, e, czego nie byliście w stanie zrobić przez sezon.
Mounting. Right, anti-U A V. Oh, wow.
E, także przede wszystkim, e, tak jak mówiłem wcześniej, spójrzcie jeszcze raz na karnet bojowy i zobaczcie, co chcecie odblokować, co chcecie mieć z tego karnetu bojowego, bo czasu zostało naprawdę niewiele, a zawartość z karnetu nie będzie możliwa do zdobycia po zakończeniu tego sezonu.
Where is enemy? Oh, enemy, enemy, enemy. Fuck. Got a U A V down?
Ja osobiście polecam odblokować szczególnie nowe bronie, żeby potem się po prostu nie męczyć z misjami, e, gdy ewentualnie najdzie ochota na, na pogranie właśnie jedną z tych nowych broni.
Buy another one.
Przypominam, że w tym sezonie to jest I S O, czyli pistolet maszynowy oraz karabin szturmowy A N dziewięćdziesiąt cztery. Odblokujecie już je obydwie bodajże po trzydziestym pierwszym poziomie karnetu, także no myślę, że zdecydowana większość ludzi coś takiego już powinna mieć odblokowana.
Nice. Oh, I got shot again.
Jak coś, to też jest przecena na, na poziomy karnetu bojowego, także możecie kupić po prostu dany poziom e, taniej niż, niż dotychczas, ale dla mnie to jest bez sensu tracenie pieniędzy. Raczej skupiłbym się na tym, żeby po prostu grać przez ten weekend i wtedy powinniście naprawdę dużo tych poziomów wbić i nie będzie raczej potrzebne dokupowanie żadnych poziomów. Warto też porobić, moi drodzy, wyzwania rang oficerskich, bo emblematy w sezonie piątym za nie są naprawdę fajne. Pamiętajcie, że co dziesięć wykonanych wyzwań rang oficerskich otrzymujemy, że tak powiem, zupgrade'owaną wersję emblematu, który w tym sezonie jest. Widzicie je teraz na ekranie. Po odblokowaniu wszystkich otrzymujemy animowaną wersję właśnie tego emblematu na tak zwanym dziesiątym poziomie, tak to nazwijmy. No mi one bardzo przypominają, że tak powiem, stare czasy Call of Duty, te prestiże ze starych części Call of Duty, także dla mnie to jest coś, co na pewno, na czym na pewno się skupię, a jeżeli również są tutaj fani tego typu wyzwań i odblokowywania tego typu emblematów, no to o tym również przypominam, bo to również nie będzie możliwe do zdobycia już po zakończeniu sezonu piątego, czyli już za kilka dni.
Oh, I got shot again. Yeah, fuck. Yep, yep.
No i dzisiaj, moi drodzy, to by było chyba na tyle. Ja mam nadzieję, że dowiedzieliście, dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę. No i oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco właśnie chociażby z tego typu materiałami. Tyle ode mnie. Śledzimy, co tam się dzieje w Warzone, co tam się dzieje w Call of Duty, bo tak jak mówię, sezon piąty się kończy.
Okay. I get a U A V here.
No i miejmy nadzieję, że zaczyna nowy, ale o tym będę oczywiście Was informował, gdy tylko coś nowego się pojawi. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mówi Goldzor.
Uh, no, no, on the turret, on the turret.
Na razie.
Up here, top, top. Right here.